Siemanko, ja jestem sobie w parku. Po drugiej stronie Domu Kultury Mieleckiego. Siedzę sobie tak o. Z tyłu za mną ładny widoczek. Tam też się na drzewa. Przede mną też ładne widoczki, też na drzewa. Szkoda, że na, na co innego nie. No ale trudno. Się cieszyć trzeba tym, co jest. Wczoraj położyłem się o pierwszej w nocy spać, o dziewiątej wstałem. Jeszcze jestem zaspany. Pobudka była, śniadanko było, prysznic był. Co więcej powiedzieć, nudy na tym urlopie. Nudy. No ale cóż, praca się pracuje. Chodzi do pracy cztery dni w tygodniu, bo czas zmniejszyli, żeby pandemię, kurwa, jakąś tam tarczę wymyślili. Chuju muju festy, nie wiem, mnie to tam wisi, powiewa ten koronawirus. <clears throat> Jakbym zachorował, to i tak zachoruję, jak nie zachoruję, to i tak nie zachoruję. Przeżyję czy nie przeżyję, to i tak nie przeżyję, czy przeżyję, czy przeżyję. <clears throat> Mam to wszystko w nosie. Ważne dla mnie jest tylko to, żeby żyć na swoim małym pokoiku, żyć i dać żyć innym. No i takie tam różne. <clears throat> No. Powiem szczerze, przede mną jest biblioteka miejska, bardzo fajna, nieźle zbudowana, ale zamknięta. Mam do niej kurde kartę, ale nie chce mi się tam iść, bo jest zamknięta. A po drugie i tak bym nie wszedł. Nie lubię książek zbytnio czytać dużo. Mam tam swoje kilka tytułów i sobie je czytam. Przykład Hurbex History. Jest taka książka i można sobie ją przeczytać. To jest fabularno-dokumentalna książka, biograficzna częściowo. Bardzo ciekawa, o trzech przyjaciołów, którzy walą, walczą z nudą i chodzą sobie po <clears throat> opuszczonych miejscach, fabrykach, zamkach, różnych piwnicach, kiblach, sraczach opuszczonych. Nie wiem, jak to nazwać, ale to jest naprawdę fajna przygoda. Obejrzeć sobie opuszczony dom, zajrzeć do sracza, obejrzeć jak zwykle piwnicę, dół, może coś się ciekawego znajdzie, może trupa, może jakieś tam zwłoki, oczywiście, no i tak dalej, i tak dalej. Nie będę komentował, to wiadomo. Obejrzyjcie sobie ich filmy, obejrzyjcie sobie ich <clears throat>
Żeby słuchać Agaty.
Książkę. Najważniejsze, żebyście się dobrze bawili przy każdym filmie, przy każdej sytuacji, przy każdej chwili. I co? Zdrowia życzę, szczęścia, pomyślności i tak dalej. <clears throat> Jestem sobą, byłem sobą i zawsze będę sobą i się nie zmienię. Byłem wariat, jestem wariat. Pozytywnie z tego słowa znaczenia. Dziękuję, do widzenia, miłego dnia. Pa! <laughs>